Hej, witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Sebastian, a Wy oglądacie kanał Michał i Seba Wędkują. Dzisiaj przyjechałem na wodę P Z W Okręgu Opolskiego z moim kolegą Jackiem na jego zaproszenie. I co będziemy łowić i gdzie jesteśmy dokładnie, za chwilę powie Wam Jacek. Zapraszam. Atraktor leszcz własnej produkcji. Do tego jeszcze dodamy już w samej kuwetce białe robaczki. To jest wszystko. No dobra. Pierwszy rzut z przynętą. Dobra, Jacek, powiedz mi, gdzie jesteśmy?
To jesteśmy na Nysie Kłodzko od zapory na zbiorniku Kozielno do mostu w Paczkowie.
Co będziemy łowić?
No co nam się trafi? Leszcze, jazie, no i zdarzają się liny. Na drapieżniki tu nie przyjeżdżamy, bo ciężko tutaj złapać ostatnim czasem. Tubylcy żalą się, że nic tutaj ostatnio nie łapią.
Powiedz mi jeszcze taką rzecz, to jest odcinek no kill, tak?
Tak, to jest odcinek no, na dystansie dwustu metrów. Jeżeli ktoś ma ochotę, może tu przyjechać. To jest sympatyczne miejsce, elegancka plaża. Niedaleko od drogi dojazd sympatyczny i nie trzeba nosić sprzętu.
Dojazd mamy praktycznie pod samo łowisko, także jest bardzo blisko, żeby sobie ten sprzęt rozstawić. Tutaj cały czas faktycznie jazie żerują bardzo blisko powierzchni, zaraz Wam to pokażę. No my dopiero rozstawiliśmy wędki, pierwsze rzuty już mamy za sobą, także liczymy na to, że jakieś wskazania się za chwilę pojawią. Stado żerujących jazi przy samej powierzchni. Takie olbrzymie stado.
No ja tak wydaje, że to, to dno było takie muliste, bo one, te koszyki jak wchodzą.
Ale przynęty nie ma. Także Jest.
Okonek?
Nie wiem. Jeszcze nie widzę. Tak, okoń. To jest pierwsza ryba wypadu. Taki okonek. Taka druga rybka wyjazdu. I ląduje z powrotem do wody. Tutaj na razie dwa okonki. Tak jak widzieliście, złowiliśmy na tym miejscu dwa okonie. Tutaj cały czas spławiają się jazie najprawdopodobniej. No cóż, zdecydowaliśmy o zmianie miejsca, jedziemy na łowisko Nowaki. No Jacku, wytłumacz się, dlaczego ryby nam nie brały.
Nie ma reguły. Przecież są w wodzie.
No tak, co by nie powiedzieć, to widać je. To cały czas ta sama ławica, wydaje nam się, że to są jazie. Jeżeli macie pomysł, jakie to ewentualnie inne ryby mogą być, piszcie w komentarzach. Zbierają cały czas z powierzchni. No piękne ryby, piękne ryby. Przerywamy Wam film, aby ogłosić kolejny, już trzeci i ostatni konkurs w wakacje.
Do wygrania jest wędka, której parametry wyświetlają się właśnie na ekranie.
Co trzeba zrobić, aby wziąć udział w konkursie? W treści komentarza pod tym filmem należy napisać słowo wakacje, a następnie opisać jakieś ciekawe miejsce albo ciekawą przygodę, którą przeżyliście wędkując. Konkurs trwa od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego sierpnia. Po dwudziestym ósmego sierpnia wylosujemy zwycięzcę.
Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Zapraszamy! Słuchajcie, no i jesteśmy na łowisku Nowaki. Miejsce, które sobie wybraliśmy, wygląda właśnie w ten sposób. Podpórki już częściowo zrobione. Tutaj moczy się pelet. Tu mamy zanętę taką na koszyczek. No i trzeba rozważyć, czy to będzie metoda, czy to będzie na jedną wędkę metoda, na drugą klasyk. No zobaczymy jeszcze. Powiedziałem Wam wcześniej, że to jest stanowisko, które wybraliśmy, ale prawda jest zupełnie inna. Mianowicie to było jedno z trzech <laughs> wolnych stanowisk na całym tym brzegu, taka jest prawda. Jedną wędkę prawą mam rzuconą na metodę, lewą na klasyka, na koszyczek. No i zobaczymy, czy coś się będzie działo, czy nie. Tak naprawdę nie wiem, jaki tutaj jest rybostan. Jacek, ty coś wiesz więcej? Jesteś w stanie coś więcej powiedzieć?
Wszystko tu jest. Od wzdręgi, lina, karasia, leszcza, po karpia ryby.
Dużego karpia. No to zostaje
Największy, największy dwadzieścia cztery kilo złapałem.
największy dwadzieścia cztery kilo karp. No to jeszcze zostaje nam ciężka, ciężka karpiówka.
Czas mamy do wieczora, więc myślę, że poświęcimy się temu, żeby coś wypracować, wypracować tu jakąś rybę.
Czasu a czas.
Mamy jakąś większą rybkę.
Podbierak.
Na pewno. Zaraz spróbujemy tu wziąć. Bardzo ładny karaś. No. No to słuchajcie, mamy pierwszą konkretniejszą rybkę. Mamy pierwszą konkretniejszą rybkę, karasia. To jest haczyk bezzadziorowy, więc wypięcie go to nie jest żaden problem. Zobaczcie, taki śliczny karaś. A jaki ma, ile ma siły jeszcze. Taki śliczny karaś. Puszczamy do wody. Tak dla odmiany teraz Jacek ciągnie rybę.
Może być leszczyk.
Leszczyk. Z podbieraczkiem chcesz? Czy bez?
Myślę, że bez podbieraczka nie da rady.
No, jak uważasz? Ja jestem do twojej dyspozycji. A to na kukuruku?
No nie, jak byczek.
Byczek? Niestety. Byczek do wody nie wróci.
No.
Siedzi.
Wypina? Tym tego dzioba nie wytniesz.
Ale chyba leszczyk i chyba nieduży.
Byczek?
Nie, leszczyk. Nie, bo on ma ten jeszcze.
Wiem, ale podbierak.
Podbierak by się przydał. Ale jak ładnie ubarwiony. Ten się nadaje do pokazania na kamerze. O. Druga rybka, taki leszczyk, też wraca do wody. Czyżby czyżyk? Siedzi. Karaś raczej.
Proszę pana z prawej mańki rzecz.
A nie. To jest chyba... Nie, karaś. Karaś. To tak, poproszę rzeczywiście z prawej mańki.
Zobacz, podbieraczek, o. Pan ładnie wprowadził.
I tak teraz musimy tak.
<laughs> Dobra, mam. Dziękuję bardzo. Szybka prezentacja rybki. Taki karaś. Całkiem ładna sztuka. Póki co na razie najlepiej sprawdza się metoda. Wszystkie te duże ryby, czyli te dwa karasie i leszcz, wyjechały właśnie na metodę. Chcę zmienić ciężar koszyczka. To jest Mikado Q M F. Koszyczek mam przygotowany. Zmienię na taki czterdziestogramowy. O, jest delikatny boczny wiatrik dwudziestogramowy po prostu. Nie jestem pewny. Nie jest powtarzalność miejsca, w które chcę rzucać. O, i poszło. Bez problemu. Koszyczek jeden. Koszyczek drugi. Nasadzamy. Zapinamy od góry. I wszystko. Bez cięcia zestawu, bez kombinowania. I wszystko gra. Teraz to będzie latać.
Też widzę.
No, to już coś lepszego. A nie, leszczyk. Leszczyk.
Leszczyk.
Leszczyk. Mam teraz tu ściągniętego klipa. To rzucę też, wiesz, trochę dalej. Zobaczę, że to jest kwestia odległości. No nie. Bez jaj. Królem dzisiejszych połowów jest metoda.
Są karasiową.
I żółte dumbbellsy. Panie Jacku, co pan tam ciągniesz?
Rybę.
To już wiemy. Ale jaką?
Karas.
Karasek.
Ale tak na karaska też nie wygląda, bo to pewnie ryba idzie tak ciężko, ale to tak jak leszczyna. Czyli może być to bytyk. Ale naprawdę.
Jeżeli chodzi, tak, jeżeli chodzi o frajdę z holu,
Idzie. No jest w pewnym momencie nie wiesz, o jeszcze za grzbiet.
o panie, to przynajmniej łatwy do odhaczenia będzie.
Nie wiem dlaczego wydawało mi się, że coś mocniejszego, nie?
Doskonale wiem.
Dlatego, że Obwinięty cały patrz.
A, no dobra, to tego nie pokazujemy, bo to wstyd.
Mhm.
O, sorry Franek, sorry. To co, panie Jacku, jak pan ocenia dzisiejsze łowienie?
Ja zawsze dobrze. Co? Posiedzieć nad wodą to już jest. A to ryba też
Nie no, nie było tak źle.
dodatek.
Czy tam na Nysie, no to faktycznie, tam się nic nie działo, tam była tragedia.
Tragedia. Poza akcentem wizualnym.
Tak, poza akcentem wizualnym, że ryby było widać, widać było olbrzymie stada, które się spławiają, no to, to trzeba przyznać, że to było. No a tutaj faktycznie trzeba przyznać, że to łowisko Nowaki obdarzyło nas rybami. Co prawda pewnie nie takimi, jakimi byśmy chcieli, ale frajda z holu była.
Jak na pierwszy.
Ja też, ja jestem pierwszy raz.
Jeszcze nie zjeżdżamy. Jeszcze nie zjeżdżamy.
No tak, jeszcze nie zjeżdżamy, ale to już trzeba sobie powiedzieć, że to już fajerwerków się nie spodziewamy.
Jak to zawsze mówią, już się miałem zwijać.
Tak, a tu jeszcze odjazd.
To ostatnia wędka zosta- została i...
Tak, dlatego wędkę na samym końcu się zwija.
O, on tu już jest zestaw. Pan już takie fory daje?
A nie. Karaś. I to naprawdę ładny karaś.
No widzi pan, już muszę iść.
No, dobra.
Dobrze pana, jak to można powiedzieć, z wędkarstwa byśmy przeżyli dzisiaj. Mówi pan, że na żółte?
Taki karaś. Tak, na żółto. Podciągniemy. Teraz niech się zdecyduje. No, to będzie rekord.
Idzie.
<laughs> To będzie rekord.
Idzie panie.
Ale zobacz, jakie delikatne branie.
No już wyrafinowana, stara ryba to już wyrafinowana.
Tak. Te właśnie małe to tak lubią brać.
No.
Wszedł ci w żyłkę.
Tak, no to,
Niechcący, przepraszam.
a to nie szkodzi, przecież to...
Ale ja chyba wiem, co to będzie.
Co to będzie?
Karp. Nieduży, ale będzie karp.
Będzie karp!
Albo bardzo duży karaś.
Co ty jesteś? Pokaż się.
No to karasek.
Znaczy karasek, przepraszam. Ale ładny. Ten to jest chyba, chyba dzisiaj największy. Nie.
No, czekaj, już. Jak dobry mały karpik.
No ten już tak fajnie, ale branie takie niemrawe bardzo. Taki karaś dzisiaj zdecydowanie największy. Walczył dzielnie. Niech wraca do wody. Słuchajcie, no nie pokazujemy wam wszystkich ryb. No to większość to po prostu takie leszcze, także.
Nadal.
Myszka sobie chodzi. Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego łowienia. Tak naprawdę tutaj w okręgu opolskim za trzydzieści złotych można połowić na różnorakich wodach. Na początku na Nysie, na rzece nie działo się tak naprawdę nic. Dwa okonie, które widzieliście, no a jeżeli zmieniliśmy miejsce tutaj na łowisko Nowaki, to tutaj jeżeli chodzi o to łowisko, to naprawdę ryba weszła, bo wyłowiliśmy sporo leszczy, takich w granicy dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu centymetrów. No i kilka ładnych karasi, które też udało się zarejestrować. Także zapraszam Was serdecznie do tego, żeby tutaj przyjechać i połowić. Trzymajcie się. Cześć.
Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję.
Zapraszamy. Super dziewczyny! Ale ja z Was dumny.